E, siema, tym razem mówię do was z namiotu, a dlaczego to później wyjaśnię. Na razie trzy, dwa, jeden, padnij! E, tak, teraz będę nagrywać w trochę inny sposób, aby było mnie lepiej słychać, ale muszę mieć jak to synchronizować. Choć prawdopodobnie tak się wszystko rozjedzie. W każdym razie siema i zapraszam na e, intro. I tak, miejsce, w którym się znajduję, to oprócz tego, że to mój domek, e, albo raczej namiot. Miejsce, w którym się znajduję, to farma kurczaków. Co robię na farmie kurczaków, spytacie? A no właśnie, nie mam za bardzo pojęcia. Nie mam pojęcia, tu ekspiłem! Tak, byłem w kilku miejscach, trochę wbiłem dziesiąty level, czego ja nie widzę, bo mi Fraps zasłania. E, Udało mi się zdobyć łuk dla Saola, no, na razie nic lepszego. Moment, to jest łuk, dokładnie mówiąc, e, ten tutaj, wielki, albo dobry, tudzież świetny, Great Bow. Wprawdzie szukałem lepszego, ale też nie jest źle. Kupiłem też lepszy, lepszą rózgę.
I teoretycznie kupiłem lepszą zbroję, tudzież ubranie bardziej by pasowało, ale straciłbym w ten sposób, no, straciłbym w ten sposób możliwość e, e, używania mojego e, no, e, podpalonego wina. Ale nauczyłem się też nowego czaru, czy raczej ulepszonej wersji starego czaru. E, Nazwę już widzieliście, działanie też widzieliście. Dla porównania pokażę wam tą zwykłą wersję. Ta, no to może być. Wygląda, nowa umiejętność wygląda znacznie lepiej i też znacznie lepiej działa, więc warto, warto było ekspić. Każda umiejętność ma jeszcze jeden poziom. Tą, którą tu widzicie, mam poziom siódmy, jak dobrze pamiętam. Więc y, kiedy wbije się to na dwunasty poziom, otrzymam nową umiejętność. I teraz tego już całkiem nie wiem, jak to wygląda, ale pewnie będzie mocno. Dobra, wynośmy się stąd. Tak, to jest farma kurczaków. Widzieliście tam kilka osób ekspiących. Generalnie, gdyby nie to, że to jest trzeci kanał, na pierwszym kanale byście mieli tłum ludzi. A nadal by się dało ekspić, bo tak ta gra działa, tak J R P G działają, że wpadasz w walkę na, przestrz- na pustej przestrzeni, gdzie nigdzie nic nie było widać żywego. Dlatego też boty w tej grze nie są takie straszne. Dlaczego mówię o botach? To się za chwilę dowiecie. I to jest wioska... Moment, nie widziałem nazwy. Eee, nie Welan, tylko e, Kelan była pierwsza wioska. Ta wioska zwie się... Mm, nazwę proszę. E, Welling Village. Wioska Welling. Witaj do Welling Village. Dzięki, Amy. E, z tobą nie chcę na razie gadać. E, mhm, mhm. Z kim chcę pogadać, to z... No, i nie spojrzałem, długo nagrywam. Nagram pół godziny może, nie wiem. A, e, jeszcze święta są! Ha. No dobra, choinka jeszcze stoi. Pewnie w okolicach świąt stał tu Mikołaj i jakiś tam event był, coś, nie wiem.
Z kim ja chciałem pogadać? Z tą babcią chciałem pogadać. Dlaczego? Dobra. Jak... Yy, nie ma ziemniaki, ziemniaki się skończyły, co ja teraz robię? Yy, oczywiście nasz bohater jest idiotą i się pyta, co się stało. W każdym razie yy, babcia zleca nam zadanie, abyśmy przynieśli yy, od yy, farmera owoców, od sadownika kilka ziemniaków. To nie ma sensu. Ta gra jest koszmarnie przetłumaczona, jak, jak sądzę. W wazonie znaleźliśmy kilka kamyków, które też pozbierałem wcześniej. Jak zdobyłem ten łuk? Alchemią. Nie kupowałem tego, tego łuku, chyba się nie da kupić. Łuk zdobyłem alchemią, ale jak dokładnie to wam wytłumaczę potem. Kiedy indziej wam to wytłumaczę. I znaleźliśmy miedzianą blachę. Nie wiem, czy mi będzie potrzebna. Mm. Tu sadownik. Inna nazwa, żeby graczowi utrudnić. Inna nazwa jest. Nie, serio, ta gra po prostu nie jest najlepiej przetłumaczona z japońskiego, ale i tak. Dobra, babcia prosiła mnie, abym przyniósł jej trochę ziemniaków od ciebie. Świetna składnia. E, okej, sekunda. I mamy ziemniaki. No dobra, pomożemy babci, bo czemu nie? Wow. Okej. Chyba sićko działa. I babućka... O, dobra, masz ziemniaki. Mhm. Przygotuję jedzonko. Poczekaj chwilę. Aha, dobra. E, znalazłem to w morzu. Nie wiem, do czego to służy, ale dam ci to jako nagrodę. I tak, i się nie pomyliłem. Chciałem tego questa wykonać, ponieważ otrzymujemy w tym Remote Control. A co to jest? To jest zaimplementowany w grze bot. Tak, dobrze słyszycie, bot. W każdej innej grze boty są y, niechciane, każdy chce się ich pozbyć. A tutaj od tak, jak gdyby nigdy nic, po prostu dadzą nam pilota i to jest bot. Ja, tak jak wcześniej mówiłem, mechanika tej gry pozwala na używanie botów, ponieważ nikomu nie zawadzają. Chyba że komuś naprawdę przeszkadzają tłumy w grze, w której można przez człowieka przejść, ponieważ jest dwuwymiarowy. To brzmiało dziwnie. Obsługę Remote Control objaśnię może później. Nie jest to jakoś wielce skomplikowane. W każdym razie chciałem bardzo zdobyć Remote Control, ponieważ dzięki temu, no wiecie, nie muszę pilnować podczas walki masz, y, ekspienia. Po prostu ustawiam wszystko wprawdzie, nie jest to tak wydajne może, albo w walce nie jest takie skuteczne, ponieważ automat zawsze jest gorszy od samego gracza, ale przyda się. E, te ognisko jest święte i jest symbolem naszej wioski. A, czyli te prezenty i ta choinka też pójdzie na, do spalenia. Dzięki, fajnie wiedzieć. Eee, e, to jest po... Nie, nie, dobra, nie czytam tego. Tu jest jakaś tablica, która nie wiem do czego służy. Mm. E, co, co to jest? E, to jest chyba tablica ogłosz... ogłoszeń. <laughs> Dobre, ale o co w tym chodzi? What? Dobra, nie, nieważne. To jakieś tablica ogłoszeń chyba jest, ale nieważne, mam to gdzieś. Eee, tu jak widać jest pałac. Jeżeli po wyglądzie się nie domyśliliście, to po straży chociażby. Uzbrojeni w jakieś włócznie, nie wiem nawet jakie. Taro? Oj, e, oj. Plecak pełen. Tar. Warzywo! Taro! Nie wiem co to jest, idę sprzedać wszystko co mi niepotrzebne. Tak, to co tutaj widzicie to jest sklep z przedmiotów innych niż broń. Sprzedam wszystko co mi niespecjalnie potrzebne. Przynajmniej nie w tej chwili. Albo co myślę, że nie będzie mi potrzebne. Mógłbym to wyciąć, ale to mi chyba nie będzie potrzebne. O, to zdecydowanie nie będzie mi potrzebne. Dobra, to na sprzedaż z tym. Szkoda, że nie ma opcji, żeby mi to samo się poustawiało wszystko. No, no, auto, auto coś tam. Auto uporządkowanie. I tak, widać, że wioska jest bogatsza i bardziej rozwinięta cywila-, cywilizacyjnie bardziej rozwinięta. Widzicie, domki już są murowane, a nie drewniane.
A też bogatsza, bo każdy ma swoją tą chałupę. I dlaczego mi się muzyka wyłączyła? Przecież mam włączoną. W każdym razie, co my tu znajdziemy? Przy wejściu czekał na nas pewien Eskimos, zdaje się. Mongolczyk. Dobra, sorry. I tak, tutaj trochę wyjdę naprzód, trochę zaspoileruję, ale tu jest Mongolia, przynajmniej nie wiem, czy tam można trafić, ale coś w tym rodzaju jest. I jeżeli się jeszcze nikt nie domyślił, wprawdzie powinienem to powiedzieć później, ale teraz znajdujemy się na Nowej Zelandii. Będzie, jesteśmy na Wyspie Północnej, później będzie Wyspa Południowa, to jest Nowa Zelandia. E, e, moja żona Chang wysłała mi, mi list, że w środku wiosny jest festiwal rodzinny. E, jest. Cholera. Ogółem, dobra, nieważne. Chcę, gościu chce od nas, abyśmy złapali królika. Dla nefryto, żeby mieć, żeby znaleźć przy, przyjaciela dla nefrytowego. Nefrytowego królika. I gościu nie wie, gdzie znaleźć królik, yy, męskiego królika. Tak, trochę yy, zbyt prosto tłumaczę, ale kit z tym. Yy, samca królika na Wyspie Północnej. Ta, zrobię to. Ale trochę później. Nie wiem, czy level mi na to pozwoli. Wiem, gdzie są króliki, zajrzymy tam później. Gdzieś tu, o. Winogrono sobie pozbieram. Nie przejmujcie się tą, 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 tą pszczołą. Nie jest groźna. Właśnie, czy ja, czy, czy ja tam zrobiłem wszystkie questy? Tak, wiem, wiem, wiem. Niepotrzebnie sprawdzam. Yy, o, tak, zrobiłem tam z tymi pszczołami już to. Ten quest. A panienka co chce? E, aha. Xiao Li, Xiao Yung, Xiao Ri. Re. E, gdzieście są? Właśnie pozbierałem questa, który polegał na znalezieniu trójki dzieciaków. Ta, poszukam. E, są to, dokładnie mówiąc, powtórzę. Xiao Li, Xiao Yung i Xiao Re. Ri, Re. A!
Dlaczego musieliście dać chińskie imiona? W sumie nadal nie wiem, czy ta gra jest chińska, czy japońska. Chyba japońska. O, Elliot. Juna, moja droga Juna! Co z tobą nie tak? Ten odcinek będzie dziwny. Eee... Mm. A. Coś jest nie tak. Aha, w, za... w odpowiedzi na list wysłała jej białe i czerwone róże. Hmm. I jest... Cholera, dlaczego tego nie przeczytałem? Bym wiedział teraz, gdzie jej szukać. Gdzieś koło, albo przy, w pałacu y, wodza, albo gdzieś obok. Mm-hmm, ta dziewczynka chce, aby... Mm, mhm. Dziewczynka chce, aby złapać na niej trującego muchomora. Ja... Genialne! A on tak po prostu... A spoko, złapie jednego. Nie no, okej, wiem, że są słabe, ale no... Chyba nie bez powodu nazwali go trujący. Ym, jeszcze kilka questów pozbieramy. Tak, generalnie wchodzimy do nowej wioski, zbieramy w pierdyliard questów i idziemy je wykonywać. Choć często połowę z nich możemy wykonać, nie wynosząc się w ogóle z tej okolicy. Nawet z obrębu wioski. Eee, tak. Dick! No dobrze, Dick, co ja mogę dla ciebie zrobić? Mm, no właśnie o to spytałem. E, mam przynieść... E, mm, hmm. Gościu chce samemu zrobić jakiś prezent dla rodziców. I mamy przynieść dwie roślinki o nazwie Dafne, e, dwie kępki trawy, jeden dziki niebieski kwiat, jeden aligote, to chyba były winogrona, co pozbierałem, i dwa przeciętne kamyczki. Znajdziesz je dla mnie? Jasne. Tylko... E... No, już je mam! No jak miło! Dobrze, że zachowałem co nieco. Eee, <laughs> dobra. I... Tak, jest dobrym dzieckiem, który dba o rodziców. Nie wiem, co chcę z tego prezentu zrobić, ale... I co dostaliśmy w nagrodę? Eee... Wszystkie okienka naraz dajcie i nie wiem, o co chodzi. Trochę expa. Dostaliśmy... Homary! LOL! Homary! E, kasę chyba nie dostaliśmy.
E, w każdym razie później sprzedam, co mi niepotrzebne, bo wiele zostawiam tylko na tę okazję. Events. Masz jakiegoś questa? Eee, coś się stało, że nie możesz, żeś taki zmęczony? Eee, e, aha. Eee, nie pamiętam tego questa. Mm, teraz idzie ponownie do gościa, co się zwał, jak mu tam go zwali? E, no, sadownik. E, masz trochę... Moment. Grejpfruty waniliowe? Czy coś źle tłumaczę? Pomarańcze waniliowe? Eee, a, aha, dobra, tak. I tak dużo zarobię! Bierz jednego, bo i tak dużo zarobię. I gdybyś tak każdemu mówił, to by się okazało, że wszystko... O proszę. Jakby ktoś potrzebował, tu jest jedna sztuka dafne. Oczywiście nie gwarantuję, że zawsze tu znajdziecie. Teraz zabrałem, ktoś inny tu przyjdzie, nie widzi. Za kilka minut się znowu pojawi. Prawdopodobnie. Mhm. Evans. Mam coś dla ciebie. I dał mi trzy sztuki drewna o nazwie Lawan. Też nie wiem, co to jest. Oak to jest yy, yy, dąb. Cyprus to... Powiedzmy, że to cyprus, ale tego nie potrafię przetłumaczyć. Ale fajnie, że mam trochę drewna, bo, bo się przyda. Wszystko się zawsze kiedyś przyda. Tu był jakiś questik malutki, nie? Strażnik chyba któryś coś miał mi do powiedzenia. O ile mnie pamięć nie myli. E, tutaj jest quest na trzydziesty poziom. E, któryś ze strażników miał jakiegoś questa. Pogadajmy. E, siema. No, siema. Eee, co ja zrobię? Co ja zrobię? Co jest z tobą nie tak? Eee, a, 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 e. Kumpel zaprosił mnie na piwo, ale nie mogę wyjść, bo mam służbę. Służyć muszę. E, dostarczyć wiadomość? Spoko. Hmm. Cholera, nie przeczy- przeminąłem jedno okienko i nie wiem, co trzeba zrobić. Eee, tu, o proszę, jeden z dzieciaków tu jest. Siore.
Eee, aha, aha, aha. Pepa. No, leć, leć, bo cię... Z... Albo się nie śpiesz, bo i tak cię zabiję. Albo... Dobra, nieważne. Yy, muchomorek brazylijski na Nowej Zelandii, co? To nieważne. Tu jest yy, przejście, nieważne. Monte, gościu, co się zwie Monte. Jakiś problem? Yy, gościu szuka... Yy, flagi? Aha. Yy, szuka wiewiórki. Huh. Yy, może być... Yy... Dobra. Mhm. Musimy znaleźć wiewiórkę. Gościu zgubił wiewiórkę i mamy ją znaleźć. Spoko, i tak nie miałem innego zajęcia lepszego. Bo zauważcie, że wciąż nie wiemy, co my tu robimy. No dobra, jesteśmy rozbitkami i po prostu chcemy cokolwiek zrobić. E, tam jeszcze nie wejdę, bo nie. E, Juna. Czy, czy ona? Nie mieliśmy do niej jakiegoś internetu? Chcesz trochę kwiatków? E, e, jako kwiaciarka pewnie wiesz, o co chodzi z czerwonymi i białymi różami. E, różne kwiaty mają różne znaczenia. Żółte róże znaczą utratę miłości. Czerwone znaczą wielką miłość. Zaś czerwone i białe róże oznaczają pokój. I... Mm, uh, huh. Okej. Okay. Quarrel, quarrel, kłótnia albo coś. A, dała... Coś niefajnego zaszło i więc dała mu y, białe i czerwone róże, żeby ten, y, ponieważ ma nadzieję, że znowu będzie w porządku, że... Dzięki. I kolejny dzieciak. Sioli, do matki. Już! Tak, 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 tak. Je, jedź, bo cię zabiję. Zaraz. Tak, fajnie kwiatki chciałeś pooglądać. Chciałaś. Leć. Ehm.